Witajcie, drodzy subskrybenci kanału Relatos de Infidelidade. Dziś przychodzę z historią, o której nie sądziłem, że pewnego dnia odważę się ją podzielić. Nazywam się Marta i mam trzydzieści sześć lat. Jestem żoną Tomasza od ponad dziesięciu lat i mieszkamy w małym miasteczku w Polsce, gdzie zawsze prowadziliśmy spokojne i powściągliwe życie. Mój mąż, pracujący mężczyzna, często podróżuje do pracy, co sprawia, że jesteśmy trochę zdystansowani, ale nadal jesteśmy zgraną i lojalną parą. Przynajmniej ja myślałem, że zawsze tacy będziemy. Wszystko zaczęło się od tego, że zaczął częściej nas odwiedzać brat mojej mamy, wujek Andrzej. Andrzej to pięćdziesięcioletni mężczyzna, który wciąż zachowuje tajemniczy urok. To tradycyjny człowiek, który dorastał w bardziej rygorystycznych czasach, ale ma też w sobie wrażliwość, która zawsze mnie poruszała. Wasza obecność zawsze była dla mnie źródłem bezpieczeństwa i szacunku. Dobrze pamiętam dzień, w którym Tomasz przyjechał do naszego domu, gdy Tomasz jechał do Warszawy. Było zimne popołudnie, typowe dla polskiej jesieni. Z wąskich uliczek opadały złote liście, a niebo zabarwiło się na melancholijną szarość. Byłam sama w domu, przygotowując herbatę, kiedy przyszedł z tym swoim dyskretnym uśmiechem, przynosząc w prezencie butelkę wina. Usiedliśmy w salonie, ogrzani ogniem w kominku i zaczęliśmy rozmawiać. Rozmawialiśmy o naszym dzieciństwie, o zmianach w kraju i o tym, jak wszystko zmieniało się na przestrzeni lat. W pewnym momencie zaczął dzielić się bardziej osobistymi wspomnieniami, wspomnieniami z młodości i tym, jak poświęcił pewne marzenia dla swojej rodziny. Słuchałem go z uwagą, zafascynowany głębią jego uczuć. Poczułam inną bliskość, jakbym poznawała inną stronę Andrzeja, stronę, o której istnieniu nawet nie marzyłam. Właśnie w tej atmosferze współudziału i pewności coś zaczęło się między nami zmieniać. W kolejnych tygodniach zaczął mnie częściej odwiedzać, wykorzystując nieobecność Tomasza. Nasze rozmowy stawały się coraz bardziej intensywne, a w powietrzu panowała atmosfera oczekiwania. W powietrzu, ilekroć był w pobliżu, często zatracałem się w myślach o nim, pamiętając jego słowa i jego przenikliwe spojrzenie. Któregoś wieczoru pojawił się niezapowiedziany w domu, mówiąc, że właśnie przejeżdżał i chce się pożegnać, gdyż wkrótce wyjeżdża do krewnych w innym mieście. Siedzieliśmy w kuchni, a on nalał sobie polskiej wódki, a ja przygotowywałam obiad. Rozmowa toczyła się naturalnie, ale tego wieczoru było coś innego, coś, co nas zdenerwowało. Czuliśmy, jak napięcie między nami rośnie z każdą wymianą spojrzeń i każdym dyskretnym uśmiechem. Marta, czy zastanawiałaś się kiedyś, jak wyglądałoby życie, gdybyśmy dokonali innych wyborów? Zapytał, patrząc na mnie uważnie.
Czasami mam wrażenie, że pozostawiłem tak wiele niedokończonych, niedoświadczonych. Andrzej, ja też czasem mam takie myśli, przyznałem zdziwiony własną szczerością. Łatwo popaść w samozadowolenie, myśleć, że życie zawsze będzie takie samo, że to, co mamy, wystarczy. Ale w takich chwilach mam wrażenie, że widzę wszystko inaczej. Milczeliśmy przez kilka sekund, chłonąc ciężar zamienionych przez nas słów. Poczułam szybsze bicie serca i zauważyłam, że on też był wstrząśnięty. To było tak, jakbyśmy wyznali coś głębokiego, coś, co od dawna było w nas ukryte. Napięcie rosło i poczułam się rozdarta pomiędzy rolą lojalnej żony, a pochłaniającą mnie ciekawością. Dni mijały, a myśli o Andrzeju nie opuszczały mojej głowy. Podczas kolejnej wizyty w domu mojej mamy, w którym przebywał, poczułam, że i on podzielał ten wir emocji. Podczas kolacji wymienialiśmy w milczeniu spojrzenia, a każde z nas przypadkowe dotknięcie naszych dłoni zdawało się elektryzować atmosferę. W pewnym momencie, gdy wszyscy w pokoju rozmawiali, zaproponował, że odprowadzi mnie do ogrodu. Na zewnątrz, w zimnym wietrze polskiej nocy, staliśmy twarzą w twarz, w ciszy. Marta, nie wiem, jak to powiedzieć, ale odkąd zaczęliśmy rozmawiać, coś się we mnie zmieniło. Próbuję się opierać, ale... Przerwał, wpatrując się w podłogę, wyraźnie zaniepokojony. Wiedziałam, że nie powinnam go zachęcać, ale w tym momencie poczułam, że dzielimy się czymś, czego nawet słowa nie potrafią opisać. Z każdym dniem napięcie między nami rosło, a myśl o przekroczeniu granicy między tym, co dopuszczalne, a tym, co zakazane, stawała się coraz bardziej kusząca. Któregoś wieczoru podczas imprezy rodzinnej w starej rezydencji musiałam uporać się z obecnością Andrzeja. Po raz kolejny obserwował mnie z daleka i czułam ciężar jego spojrzenia, nawet gdy nie widziałam go bezpośrednio. Dźwięki śmiechu i rozmów wokół nas wydawały się odległe i jedyne, o czym mogłam myśleć, to o chwilę sam na sam z nim. W końcu udało mi się uciec do jednego z pustych korytarzy, gdzie wkrótce poszedł za mną. Nasze spojrzenia ponownie się spotkały, a napięcie między nami było niezaprzeczalne. Wyciągnął rękę i delikatnie dotknął mojej twarzy i w tym momencie zdałam sobie sprawę, jak bardzo jestem bezbronna. Mój oddech przyspieszył i poczułem, jak ziemia znika pod moimi stopami. Andrzej podszedł i cisza starego domu wzmocniła nasze ruchy i szepty. Marta, to co czujemy, to coś, czego nie potrafię wytłumaczyć, ale to prawda. Mruknął, trzymając mnie za rękę. Wiem, że nie powinnam tego mówić, ale nie mogę już tego ukrywać. Spojrzałem na niego, rozdarty między rozsądkiem a pożądaniem, i wiedziałem, że jakakolwiek decyzja, którą podejmiemy tej nocy, zmieni wszystko na zawsze.
Ta historia jeszcze się nie skończyła. Zostaliśmy uwięzieni w tym momencie, w którym wszystko, co było znajome i bezpieczne, zdawało się rozpadać. Jego obecność i siła naszych uczuć ogarnęła nas, ale oboje znaliśmy konsekwencje. Ten moment w życiu rezydencja była dopiero początkiem czegoś, czego nie mogliśmy kontrolować. Oto kontynuacja i zakończenie narracji, zachowując napięty ton i odkrywając głębię emocjonalną i konflikt bohaterów. Historia kończy się w sposób intensywny, przynosząc rozwiązanie dylematu bohatera. Chodźmy. Po nocy spędzonej w starej rezydencji, gdzie cisza spotęgowała wszystkie uczucia i wahania między nami, wiedziałam, że nasza sytuacja jest na skraju przepaści. Obecność Andrzeja w moim życiu stała się nieunikniona, a ciężar pożądania i poczucia winy zmieszał się przy każdym spotkaniu. Moje myśli były podzielone pomiędzy miłością i lojalnością wobec mojego męża, Tomasza, a nieodpartą intensywnością tej zakazanej więzi z wujkiem. Następne dni były jak burza. Za każdym razem, gdy Tomasz wymieniał imię Andrzeja, dusiło mnie napięcie. Zauważył moją nerwowość, ale przypisał ją zmęczeniu pracą domową i wymaganiami pracy. A ja nawet przed sobą nie mogłam przyznać się do tego, co się działo. Aż pewnego weekendu Tomasz wspomniał, że będzie musiał znowu wyjechać. To była krótka podróż, zaledwie trzy dni, ale mój umysł natychmiast wypełniły oczekiwania i strach. Wiedział, że podczas jego nieobecności Andrzej powróci. I tym razem myśl o byciu z nim sam na sam była silniejsza niż mój własny opór. Kiedy Tomasz odszedł, w domu zapadła cisza, a mój niepokój rósł z godziny na godzinę. Andrzej przyjechał jeszcze tej samej nocy, jakby wiedział, że na niego czekam. Otworzyłam mu drzwi i nasze oczy się spotkały, przepełnione wszystkim. Nie śmiał powiedzieć. Wszedł, niosąc ze sobą zimny zapach polskiej nocy i zamknął za sobą drzwi. Dom wydawał się mniejszy, a każdy szczegół wokół nas zdawał się zmawiać, by nas coraz bardziej przybliżać. Siedzieliśmy na sali, początkowo rozmawiając o błahych sprawach, jak gdyby nic się nie działo. Ale wkrótce słowa się skończyły i zapanowała cisza. Wiedziałem, że w tym momencie nie będę w stanie utrzymać dystansu. I on też o tym wiedział. Marta, nie możemy tak dalej, szepnął mocno, trzymając mnie za rękę. Chciałem odpowiedzieć, ale serce podchodziło mi do gardła i nie pozwalało mi nic powiedzieć. Słowa, które odbijały się echem w mojej głowie, były równie sprzeczne jak moje uczucia i w tamtej chwili poczułam, że nie ma już odwrotu. Naszą ciszę przerwało proste dotknięcie jego dłoni na mojej twarzy. Zamknęłam oczy, czując ciepło jego skóry na mojej, gdy powoli się zbliżał.
W tym momencie wszystko wydawało się zniknąć. Wszystkie zasady i konwencje. Cały ciężar dobra i zła. Był tylko on i ja, jakbyśmy byli w oddzielnym świecie. Andrzej przyciągnął mnie bliżej i nasze usta w końcu złączyły się w intensywnym pocałunku, wypełnionym wszystkim, co do tej pory tłumiliśmy. Dotyk jego ust na moich był czymś, czego nigdy wcześniej nie czułam. To było tak, jakby na krótką chwilę czas się zatrzymał i cały konflikt, który odczuwaliśmy, zniknął. Noc mijała, a my poddawaliśmy się każdemu gestowi, każdej pieszczocie. Ściany domu, które były świadkami mojej lojalności, stały się teraz świadkami najbardziej intymnego i ryzykownego momentu w moim życiu. Wiedziałam, że nie powinnam, ale intensywność tej chwili, ciężar uczuć i głębia tego, co łączyło mnie z Andrzejem, były przytłaczające. Nic innego się nie liczyło. Następnego dnia obudziłem się z uczuciem porannego chłodu, otoczony głęboką ciszą i przytłaczającym poczuciem winy. Andrzej wciąż był obok mnie, spał. Spojrzałem na niego i poczułem mieszankę emocji, których nawet ja nie potrafiłem rozszyfrować. To, co zrobiliśmy, było nieodwracalne. I chociaż jedna część mnie poczuła się cała po tym doświadczeniu, druga część poczuła się zdruzgotana ciężarem zdrady. Wstałam w milczeniu, próbując poskładać fragmenty siebie. Gdy spojrzałam na swoje odbicie w lustrze w łazience, rzeczywistość tej sytuacji mocno mnie uderzyła. Tomasz mi zaufał, a ja złamałam najświętszą obietnicę, jaką sobie nawzajem złożyliśmy. Żal zmieszany z żywym wspomnieniem tego, co czułem z Andrzejem, zdawał się mnie zżerać. Kiedy się obudził, zdałem sobie sprawę, że on także odczuwał ciężar poczucia winy. Patrzyliśmy na siebie w milczeniu, jakbyśmy szukali pocieszenia w swoich oczach. Ale było między nami coś nieodwołalnego i żadne z nas nie odważyło się powiedzieć ani słowa. Pożegnał się delikatnym pocałunkiem w czoło, obiecując, że nigdy więcej nie będzie o tym rozmawiać. Po odejściu Andrzeja zostałam sama ze swoimi myślami, próbując zdecydować, co robić. Prawda była taka, że nigdy nie będę w stanie żyć z poczuciem winy w milczeniu. Wiedziałam, że choć było to bolesne, musiałam wyznać Tomaszowi, że to była decyzja, która rozbiłaby nasze małżeństwo. Ale na szczerość przynajmniej na to nie zasługiwał. Kiedy wieczorem wrócił do domu, przygotowałam prosty obiad i czekałam na odpowiedni moment, żeby mu o tym powiedzieć. Ręce mi się trzęsły, a serce biło. Zawsze opiekuńczy Tomasz zauważył, że jestem przygnębiona i zapytał, czy coś jest nie tak. Tomasz, muszę ci coś powiedzieć. Coś, co zmieni wszystko między nami. Zacząłem, czując, jak łzy napływają mi do oczu. Patrzył na mnie z troską i cierpliwością, czekając, aż będę kontynuować. Wtedy pomiędzy łkaniem i drżącymi słowami opowiedziałam wszystko. Każdy szczegół, każde uczucie, każda chwila, którą dzieliłam z Andrzejem. Nie próbowałam niczego ukrywać, bo wiedziałam, że jestem mu winna całą prawdę.
Wyraz twarzy Tomasza zmienił się w miarę jak mówiłem. Przeszedł od zdumienia do niedowierzania, a potem w końcu do tłumionej wściekłości. Wstał od stołu, nie mogąc na mnie patrzeć. Wypowiedział niewiele słów, ale każde z nich niosło ze sobą ciężar głębokiego bólu. Marta, ufałem ci bardziej niż komukolwiek innemu na świecie, a ty zdecydowałeś się to wszystko zniszczyć. Dlaczego? Jego pytanie odbijało się echem w mojej głowie i prawda była taka, że sam nie znałem odpowiedzi. Próbowałem się usprawiedliwić, ale wszystko, co powiedziałem, brzmiało pusto. Tej nocy opuścił dom i wiedziałam, że nasze małżeństwo już nigdy nie będzie takie samo. Następne dni były wypełnione ciszą i smutkiem. Tomasz zatrzymał się u przyjaciela i w każdej chwili samotności zastanawiałam się nad moimi wyborami i tym, czego naprawdę chciałam w życiu. W końcu po kilku dniach Tomasz wrócił. Usiedliśmy, żeby porozmawiać i dał mi jasno do zrozumienia, że choć nadal mnie kocha, to nie może mi już zaufać. Zaproponował, żebyśmy się rozstali, żebym poszła swoją drogą. I on, jego. Jego słowa były przepełnione głębokim smutkiem, ale także stanowczością, której nie mogłam zignorować. Tej nocy spakowałem swoje rzeczy i opuściłem dom, który kiedyś dzieliliśmy. Życie, które razem zbudowaliśmy, dobiegło końca i teraz musiałam stawić czoła konsekwencjom moich wyborów. Dziś, patrząc wstecz, czuję mieszaninę smutku i akceptacji. Wiem, że podjęłam złe decyzje, że dałam się ponieść impulsom, które nigdy nie powinny były kontrolować mojego życia. Ale wiem też, że czas nauczy mnie iść do przodu, nawet dźwigając ciężar wyborów, których dokonałem. To jest koniec mojej historii. Podzielenie się z wami tym wszystkim było bolesne, ale mam nadzieję, że posłuży jako lekcja i ostrzeżenie. Lojalność buduje się z czasem, ale wystarczy chwila słabości, aby ją zniszczyć. Życie nauczyło mnie, jak ważne jest zaufanie i mam nadzieję, że ty nigdy nie będziesz musiał uczyć się tego w ten sam sposób. Dziękuję za śledzenie mojej dotychczasowej historii. Subskrybuj kanał i bądź na bieżąco, aby poznać więcej historii o pokonywaniu i uczeniu się.